Wybór użytecznego, a przede wszystkim sprawdzonego prezentu dla mężczyzny nie jest prostym zadaniem. Dlatego dziś w SpecShop zaprezentujemy Wam aż 10 konkretnych pomysłów na prezent dla faceta. Ja mam na imię Mateusz i serdecznie Was zapraszam do materiału SpecShop.pl. Dla przejrzystości i ułatwienia poruszania się po materiale film podzieliliśmy na sekcje. Rozpoczniemy od sprzętu, który możemy mieć zawsze przy sobie i przydaje się zaskakująco często, na przykład przy przecinaniu taśmy czy otwieraniu paczek. Rozpoczniemy od noży.
Dozier Folding Hunter wyprodukowany przez sprawdzoną amerykańską firmę Ka-Bar to budżetowe ostrze, które dzięki przemyślanej konstrukcji, niewielkiej masie i atrakcyjnemu wzornictwu podbija rynek noży codziennego użytku. Nóż otwiera się kciukiem, a antypoślizgowa okładzina zapewnia pewny chwyt. Wysokiej jakości stal nierdzewna, z której wykonano ostrze, jest łatwa w konserwacji, a stalowy klips umożliwia przymocowanie noża do krawędzi np. spodni.
Drugim nożem, który chcieliśmy Wam dziś zaprezentować, jest nóż sprężynowy M.E.G.I.C.
To uniwersalny nóż ratunkowy z dodatkowymi funkcjonalnościami, takimi jak składane ostrze do szybkiego i bezpiecznego cięcia lin i pasów, stalowym wybijakiem do szyb oraz kluczem. Główne ostrze również jest składane, a przed przypadkowym otwarciem i zamknięciem chroni mocna blokada. Jest to świetny pomysł na prezent dla kierowców, którzy trzymając ten sprzęt w schowku, zapewnią sobie dodatkowe zabezpieczenie w wypadku kryzysowych sytuacji. Ostatnim nożem, który Wam dziś pokażemy, jest konstrukcja niewątpliwie elegancka i wykonana z niebywałym kunsztem. Przedstawiamy wyprodukowany przez szwajcarską firmę Victorinox nóż składany Hunter Pro Alox. Victorinox przyzwyczaił klientów do wzorowej jakości wykonania narzędzi wielofunkcyjnych i nie inaczej produkuje standardowe noże. Perfekcyjne spasowanie elementów i świetne fabrycznie naostrzenie sprawiają, że po wyjęciu z pudełka mamy odczucie obcowania z produktem klasy premium. Seria Alox stawia na atrakcyjny design i długowieczność poprzez zastosowanie wysokiej jakości aluminium. Głownia o uniwersalnym profilu drop point determinuje wszechstronne zastosowanie ostrza, a ergonomiczna okładzina zapewnia dobry chwyt.
Przechodzimy do drugiej części materiału, w której opowiemy Wam o narzędziach wielofunkcyjnych.
Scyzoryk Skipper z designerską smyczą o wzornictwie utożsamianym z żeglugą jest bardzo funkcjonalnym i sprawdzonym prezentem dla osób oddanych morzu. Mówi się, że skipper to cała załoga łodzi w jednym małym scyzoryku. Łączy uznaną funkcjonalność narzędzi szwajcarskiej firmy Victorinox z szeregiem przydatnych funkcji dedykowanym żeglarzom, takich jak szeklownik czy rożek szkutniczy.
14 dedykowanych funkcjonalności oraz świetny wygląd i jakość wykonania to główne cechy tego scyzoryka. Natomiast inny model Ranger Grip 61 sprawdzi się jako niezastąpione wielofunkcyjne narzędzie w czasie biwaków, górskich trekkingów czy wypraw w teren. Scyzoryk obsługuje się jedną ręką, a mnogość ergonomicznie zaprojektowanych narzędzi czyni z tego sprzętu bardzo uniwersalny scyzoryk. Tras od firmy Gerber to udoskonalony, doskonale wyposażony multitool, czyli wielofunkcyjne narzędzie posiadające aż 17 różnych funkcji. Wykonane z nierdzewnej stali z czarnym pokryciem chwytu. Łatwy dostęp do kilkunastu narzędzi, sprężynujące kombinerki. Idealny prezent dla osób, które lubią mieć zawsze pod ręką swój komplet sprawdzonych narzędzi. W zestawie otrzymujemy nylonowe etui.
Kolejną naszą propozycją prezentową jest latarka wielofunkcyjna o wielu ciekawych zastosowaniach.
Mocna dioda o skutecznym zasięgu aż do 114 metrów posiada 10 odmiennych trybów świecenia. Za jej pracę odpowiada wydajny i pojemny akumulator. Lekka konstrukcja jest wytrzymała i odporna na pył, wodę oraz upadki z wysokości aż do 10 metrów. Fajnym patentem jest wbudowany w podstawkę magnes, dzięki któremu latarkę możemy zamocować na każdej metalowej powierzchni. W zestawie otrzymujemy uchwyt pozwalający na korzystanie z latarki jako czołówki oraz montaż na kierownicę rowerową. Kolejną inspiracją prezentową w naszym zestawieniu jest notes wodoodporny. Dostępny w różnych kolorach, umożliwia zapisywanie i późniejsze odczytywanie notatek w każdych warunkach pogodowych. Podczas deszczu, śnieżycy, a nawet pod wodą. 50 impregnowanych kartek, twarda nylonowa okładka oraz ułatwiające przenoszenie go w kieszeniach zaokrąglone brzegi. Serdecznie polecamy.
Przechodzimy dalej. Teraz coś dla miłośników precyzyjnego obserwowania otaczającego nas świata.
Lornetka została zaprojektowana specjalnie z myślą o początkujących obserwatorach, którzy z jednej strony powinni mieć możliwość zobaczenia piękna nieba w jak najlepszej jakości, a z drugiej zaś nie chcą od razu inwestować dużych pieniędzy w zupełnie nową pasję. Dobra jakość materiału i uniwersalne parametry czynią z niej ciekawy pomysł na prezent. A co jeśli by z naszych propozycji spróbować skompletować zestaw? Pomoże nam w tym wytrzymała nerka, cechująca się sporą pojemnością, możliwością konfiguracji oraz dyskretnym wyglądem. Wyposażona w wewnętrzny organizer, który pomoże nam przechowywać w niej przedmioty w sposób zaplanowany i uporządkowany. A oto nasz proponowany zestaw. Victorinox scyzoryk Ranger Grip 61, by zawsze pod ręką mieć podstawowe narzędzia. Do tego uniwersalna latarka Wizard C2 Pro Max, która może okazać się niezastąpiona, np. w przypadku awarii samochodu. Kompletu dopełnia notes wodoodporny, który nie zawiedzie nas podczas silnych opadów deszczu czy śniegu. To wszystko oczywiście z łatwością pomieści się w nerce od Helikona.
To tyle w naszym zestawieniu. Każdy z produktów znajdziecie standardowo na www.specshop.pl, gdzie serdecznie Was zapraszam. Linki znajdują się w opisie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.